Raz, dwa, trzy. Ładnie, ładnie. Lecimy, kurwa. I teraz naprawdę już wjeżdżam na białym koniu, patataj, <laughs> nie, to jest bez sensu. Forbes czy Forbes. Z tym Forbesem zawsze, kurwa, są problemy. Mów wyraźnie, człowieku. Jakie dwa razy A, no. O Google Indexing API, o Google Indexing API. On ma za zadanie, on ma za. Kurwa, za szybką, skup się. Optymalnej optymalizacji. Jak nas, niech nas, nasz, nas, mózg. <laughs> Problem tkwi w tym. Wystaw 404 po ataku H, H, H. Dedykowane narzędzie, dedykowane, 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 dedykowane narzędzie, ale pod górkę. Na przykład włączając kompresję, włączając. Szlak mnie trafi. <clears throat> Napij się. Kręgami szyjnymi już w literze, ale zdanie wielozłożone jeszcze raz tu. No ale potem nastąpił takie no wielo, p, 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 p. I zakończymy sobie odcinek kilkoma poradami dotyczącymi. Nie zajmuję wam więc więcej czasu dziś już, nigdy więcej, tak teraz. Proszę, dziękuję, do widzenia, przepraszam. O ja pierdzielę.